Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne koziorożce w czytaniu na marzec 2025. Zacznijmy od Waszej ogólnej energii, jak się macie w tym miesiącu, co u Was słychać, jaką macie energię. Wisielec, gwiazda, wieża i karta cesarz. Może jeszcze jedną zobaczymy. I karta siła, ok. Trochę tak jakby Wam brakowało takiego zaufania, wiary w to, że jesteście na dobrej drodze. Bo być może sięgacie wysoko po jakieś marzenie, oczywiście ambitnie, jak to koziorożec. I często jest tak, że jak mamy drzewo, to drzewo ma korzenie, no i ma koronę, no nie? Więc żeby, wiecie, im większa korona, to tak naprawdę tym większe korzenie, żeby większa korona, tak, żeby to drzewo mogło wyżej sięgnąć do nieba, do słońca, żeby mogło większe urosnąć, wyżej urosnąć, no to potrzebuje większych korzeni, głębszych korzeni, bardziej rozbudowanych korzeni, tak? Żeby raz sięgnąć gdzieś tam głębiej po, wiecie, wodę i substancje, które pomogą wzrastać, a dwa, też żeby mieć takie mocniejsze jakby ugruntowanie, no nie? Fundamenty głębsze, czy no budynek na przykład, tak? Żeby był wyższy budynek, no to muszą być mocniejsze, głębsze, głębiej wkopane fundamenty. I tutaj mam takie poczucie, że tak, chcecie wybudować większy budynek, chcecie mieć większe drzewo i konsekwencją tego jest to, że dzieje się w waszym życiu no coś, co sprawia, że jakby te korzenie <laughs> rosną głębiej, czy buduje się jakby, wiecie, większa dziura <laughs> na głębsze fundamenty. Czyli macie jakieś marzenie i pojawiają się jakieś trudności po drodze, jakieś trudne emocje może z was wypływają, jakieś przeciwności losu, z którymi musicie się skonfrontować, z którymi musicie się zmierzyć i przez to macie wrażenie, że coś robicie źle, że idziecie w złym kierunku, że przecież miało być pięknie, wizualizuję, afirmuję, nie wiadomo co, mam tutaj takie wielkie cele i marzenia, a tu jakieś trudne rzeczy się pojawiają, jakieś wyzwania, że jak to przecież miało być dobrze. I no, wygląda mi na to, że to nie jest tak, że dzieje się coś przeciwko wam, tylko to tak jakbyście szli przez ten proces właśnie pogłębiania się tych korzeni. Jakby, no wiecie, muszą się gdzieś tam przebić przez tą twardą ziemię, gdzieś tam na głęboko, głęboko pod ziemią, rozrosnąć na boki i tak jakbyście byli teraz w tej fazie.
Więc czujecie no, jakiś tam ból, czujecie są jakieś problemy, coś musicie rozwiązać, coś musicie jakby stawić czoła czemuś, a może coś się rozpada też. Może jakaś relacja się rozpadła, jakaś znajomość, coś może straciliście dosłownie, finansowo albo coś innego, ale to jest tak jakby to się działo po to, żeby zrobić miejsce na nowe. Tak jakby jakaś stara struktura się rozpadała. Albo właśnie, wiecie, coś się buduje, gdzieś tam głębiej te korzenie wchodzą. No ale to też jak korzeń się wbija w ziemię, no to ta ziemia się rozwala, nie? Musi zrobić miejsce. No to jakby korzeń niby sobie rośnie, no ale tą ziemię to boli, powiedzmy. No nie dosłownie, no ale wiecie, o co chodzi. Więc tutaj mam takie poczucie, że jesteście na dobrej drodze. Że nic się nie dzieje tutaj źle. To cokolwiek się dzieje trudnego, to nie jest efektem odwrotnym do zamierzonego, jest po prostu procesem w drodze do waszego zamierzonego. I możecie być tacy zmęczeni, trochę już zrezygnowani, że znowu coś, że o, kolejna rzecz wyszła, kolejne coś tutaj trzeba naprawiać, procesować, wiecie, z czymś sobie tutaj radzić, tak jakbyście byli właśnie tacy zmęczeni i zrezygnowani, że coś idzie nie tak, ale bardziej mam takie poczucie, że jakby brakowało wam takiego zaufania, czy takiego potwierdzenia w tym, że wszystko jest dobrze, to tak ma się dziać, to wszystko jest w porządku, no nie? Czy to też jak zaczynamy remont na przykład jakiegoś mieszkania starego, nie? No to na początku no to jako tako wygląda, wszystko jest stare, brudne i zniszczone, no ale jakoś da się żyć. Ale jak się zacznie robić taki gruntowny remont, no to wiadomo, że zawsze coś po drodze wychodzi, nie? Ściągniemy, zerwiemy tapety, się okazuje, że w ogóle tynk cały spada i trzeba zrobić. No a jak już tynk, no to dobra, no to już jak się dokopaliśmy do jakiejś, nie wiem, instalacji elektrycznej, to może już lepiej też to wymienić, no nie? Więc mamy takie wrażenie, że im dalej w las, tym więcej drzew i że jest odwrotnie, tak, że miał być remont, miało być zaraz pięknie, a jest syf i w ogóle jest jeszcze gorzej, ściany poryte i nie wiadomo co, ale tak naprawdę no to służy temu, żeby tak, no, zrobić, wiecie, gruntowny porządek i mieć jeszcze lepiej i fajniej i ładniej zrobione, tak, i wszystko wymienione, wszystko co stare i co byłoby zagrożeniem na przyszłość, tak, może jakaś stara instalacja elektryczna, która aż się domagała tego, żeby ją naprawić, a na początku może nie wzięliście uwagi, w sensie tego pod uwagę, A później to, wiecie, wyszło, nie? No, więc to cokolwiek to jest, czy to właśnie jakaś strata czegoś, czy coś, nawet jeżeli to się wydaje, wiecie, nieadekwatne, że o co ma strata pieniędzy do tego, że chcę zarabiać więcej. Może te pieniądze były z jakiejś innej energii, może to chodzi o to, żebyście taka, wiecie, wytrzymałość wasza psychiczna na to, ile będziecie wydawać pieniędzy, jak już będziecie ich mieli więcej, tak żebyście mogli zainwestować, jakieś ryzyko podejmować, czy nawet pod kątem emocjonalnym, może w jakimś związku. Nie wszystko musimy rozumieć, tak? Nie wszystko musimy wiedzieć, dlaczego akurat to i czasami pewne rzeczy wydaje nam się, że nie mają znaczenia, czy nie mają sensu, że się jedno z drugim nie łączy, ale się łączy. <clears throat> Tak, dziesiątka mieczy, dziewiątka monet, rycerz monet. <clears throat> O. Czwórka buław, as kielichów, ósemka mieczy. Więc jeszcze jedną taką rzeczą właśnie, czego tutaj nie wspomniałam, że czasami mamy jakieś ograniczające nas przekonania i żeby móc wejść na wyższy poziom, mieć lepiej w życiu, musimy pozbyć się tych ograniczających przekonań. I te rzeczy, które się dzieją negatywne, są po to, żeby zwrócić naszą uwagę, jakby rzucić światło na to, gdzie my sami siebie ograniczamy jakimiś negatywnymi przekonaniami, gdzie nas coś ogranicza, jakaś może jeszcze trauma z przeszłości, jakieś wątpliwości, które mamy, tak tam, gdzie emocjonalnie nie jesteśmy tacy wystarczająco silni do tego, żeby wyjść na wyższy poziom, czy mentalnie pod kątem właśnie jakichś przekonań na temat czegoś, na temat, nie wiem, pieniędzy, miłości, zdrowia, sukcesu. Siła po raz drugi, czwórka kielichów i czwórka monet. Więc mam poczucie, że tu w tym miesiącu no, dużo pracy będziecie mieli. Niekoniecznie może takiej pracy fizycznie, że wiecie, robisz może stronę internetową, czy masz więcej klientów, czy coś takich rzeczy. Bardziej takiej pracy wewnętrznej, polegającej właśnie na odpuszczaniu jakichś negatywnych przekonań, na odpuszczaniu może jakichś relacji, jakiejś znajomości, czy takiego przywiązania do czegoś, na odpuszczaniu takich oczekiwań, tak, że o, to ma przyjść w taki sposób, tak, że pieniądze mają przyjść w taki sposób, a nie inny. Czyli trzeba czasami odpuścić, tak, wiecie, taki szablonowy sposób myślenia, żeby wpuścić do siebie coś więcej, bo może, nie wiem, upierasz się, że ja tak na pieniądzach mówię, no bo to najłatwiej to tak materialnie <laughs> pokazać, no nie, zobrazować, ale może chodzić o coś innego. Ale może upierasz się, że ten milion złotych, który chcesz zarobić, ma przyjść poprzez ten jeden produkt, który masz i się trzymasz tego i wiesz, i tutaj idziesz w zaparte, a może coś się wydarzy, że z tym produktem coś będzie nie tak, coś się zepsuje, że w ogóle poniesiesz jeszcze jakieś straty. Dlaczego? Nie dlatego, że to jest coś na złość, tylko może dlatego, że ten produkt cię jakby ograniczał, że tutaj jakby nie było możliwości, żeby tyle zarobić. I może przez to, że to odpuścisz, przyjdzie ci jakiś pomysł, wpadniesz na jakiś pomysł nowego zupełnie produktu, który szybciej ci ten milion przyniesie, czy kilku różnych produktów, o których nigdy wcześniej nie pomyślałeś, czy nie pomyślałaś. Tak? Coś na takiej zasadzie. Czy w miłości może upierasz się, że tu ta osoba ma być, to jest miłość twojego życia i musicie być razem, a jak nie, to koniec. I może się okaże, że koniec, <laughs> że z tą osobą nic, ale dlatego, że ta osoba nie była zdolna do przemiany na tyle, żeby dać ci to, czego potrzebujesz, na co zasługujesz i musisz odpuścić tą osobę, przywiązanie do tej osoby, żeby móc poznać kogoś innego, wpuścić do swojego życia kogoś innego, kto będzie dokładnie tym, czego potrzebujesz, tak? Zamiast stać przy jednej jakiejś tam osobie, która nie chce być tym, kim ty chcesz, żeby ta osoba była i próbować ją zmienić i się użerać, no nie? Więc coś tego typu, więc dużo takiej pracy u Was, właśnie takiego odpuszczania wielu rzeczy, odpuszczania jakichś negatywnych przekonań, ograniczających przekonań, wątpliwości, takiego przywiązania do czegoś, takiej upartości, <laughs> takiego uporu, że coś musi być w taki sposób, jak ja sobie to zaplanowałam i jak to dopiero odpuścicie, to przyjdą te sukcesy, przyjdzie ta miłość, przyjdzie to, na czym Wam zależy, w taki sposób, jaki jest dla Was najlepszy, najszybszy, najbardziej właściwy, a nie w taki sposób, jak Wy chcecie i jak Wam się wydaje, że jest najlepszy dla Was. My, no, jako ludzie jesteśmy bardzo często ograniczeni, <laughs> pod tym w sensie ograniczeni, jakby mamy taką ograniczoną perspektywę, no nie? I nie widzimy często wielu możliwości, w jakie no, pieniądze mogą przyjść, tak? Czy w jakie coś może, różne wydarzenia mogą się w naszym życiu pojawić. I często właśnie sami siebie, nie? Gdzieś tam wciskamy w jakąś drogę naokoło, bo to jest jedyna droga, którą znamy i wydaje nam się, że jest najkrótsza, a nie wiemy o tym, że jest jakiś skrót. I wszechświat nam czasami próbuje, wiecie, ten skrót pokazać, a my się upieramy, że nie, tamtędy na pewno będzie szybciej, tylko dlatego, że to jest coś, co znamy. <clears throat> Dobra, zobaczmy z emocji, co tutaj jeszcze. Aha, wstręt, napięcie, pożądanie, oczekiwanie, bezsilność i duma. No, duma chyba w takim negatywnym znaczeniu trochę, że takie mamy poczucie, że no ja wiem najlepiej i nikt mi nie będzie mówił, jak mam coś robić i ja będę to robić po swojemu. Tak, i to nas też często ogranicza. No i się śmieję, bo ja też tak mam <laughs> często, więc tutaj absolutnie nikogo nie oceniam. Tak.
Myślę, że to też taki będzie właśnie proces <laughs> odpuszczania trochę tego, że ja wiem najlepiej i pozwolenia, żeby inne opcje mogły się też pojawić, tak? Takiego trochę zaufania właśnie do życia, do tego, że można inaczej pewne rzeczy zrobić, takiego otworzenia się na to. I karta przygnębienie. Ach. No więc tu tak z tego całego obrazka czuję właśnie takie, że idę w zaparte, że coś ma być tak jak ja chcę, ale to może, wiecie, im bardziej <laughs> będziecie się tak upierać, no tym bardziej was to jakby ściągnie. Więc wyobraźcie sobie, że tak na tym przykładzie, co mówiłam z tym, że jest jakaś droga, która idzie dookoła, ale to jest jedyna droga, którą znacie. Może znacie jakąś jeszcze inną, dłuższą i wydaje wam się, że ta wasza jest najkrótsza możliwa, mimo tego, że jest, wiecie, jakieś zamiast pół godziny możecie gdzieś tam dojść w 5 minut i upieracie się przy tym. I teraz wyobraźcie sobie, jakbyście szli powoli, tak z takim nie, wiesz, wiecie, szli powoli w kierunku tej waszej długiej drogi, w takim rozglądając się jednocześnie na boki, czy jest jakaś inna możliwość i przychodzi jakaś osoba i was łapie za ramię i was trochę tak ciągnie w stronę tej drogi na skróty, no nie? Więc to takie, okej, jak idziesz wolno i się rozglądasz, to widzisz, że ta osoba podchodzi, że zaraz cię złapie, że zaraz cię pociągnie, robisz jeden kroczek w bok, już jesteś na tej drodze na skróty. A w momencie, w którym idziesz w zaparte, biegniesz po prostu po tej drodze <laughs> swojej, utartej, z uporem, to jak ktoś cię złapie i cię będzie chciał zawrócić, czyli taka ręka wszechświata, będzie chciała cię zawrócić na tą stronę, na tą drogę krótszą, no to wiadomo, że to będzie taki większy szok i z większym bólem i można sobie coś naciągnąć, naderwać jakiś <laughs> mięsień, nie? Bo jest taki większy, wiecie, większy impet, nie? Więc im bardziej się będziemy, bo mnie to też dotyczy, upierać, że coś ma być tak, jak ja chcę i tak, jak sobie to zaplanowałam, bo ja wiem najlepiej, no to tym bardziej boli <laughs> zawrócenie nas na właściwą drogę, a im bardziej będziemy tacy otwarci, że okej, może są jakieś inne możliwości, nie muszę wiedzieć, co to jest, więcej takiego zaufania, więcej takiego rozglądania się na boki, nastawiania ucha, czy co tutaj może poprawić, co tutaj zmienić, tak, więcej takiej otwartości na to, no to łatwiej jest z takim mniejszym bólem, z mniejszym szokiem można się nastawić na jakąś inną ścieżkę, która jest dla nas lepsza. Okej, <laughs> zobaczmy jeszcze z kart porady jakąś wskazówkę.
Co tutaj jeszcze dla Was, co musicie usłyszeć? Karta zamek, to czas na uzdrawianie, a nie na wojnę. Nie tyle ten podpis tutaj czuję, co zobaczcie na obraz, że wszystko tutaj jest w takich gruzach, no nie, i ona stoi i te szczątki tam trzyma i wypuszcza z ręki i płacze. Więc to jest trochę taki moment, w którym, taki miesiąc, w którym może dojdzie do Was, że no to jak ja chciałam, jak ja próbowałam, czy próbowałem, to jakby tutaj już nic nie ma. Na tej drodze już tutaj nic nie ma. Jakby wyczerpałam już potencjał tej drogi, którą szłam, tego sposobu myślenia, którym szłam i muszę tu odpuścić coś i otworzyć się na nowe, tak? Pozwolić, żeby to, co stare tutaj runęło, żeby się posypało, ten zamek z piasku, żeby się posypał, ten stary dom, w którego trzeba było pakować cały czas. Nie mówię dosłownie, w przenośni bardziej, no nie? Jako ten stary dom, jako taki nasz sposób myślenia, czy jakieś nasze emocje, podejście do życia, żeby to się mogło już, zamiast próbować to jakby podtrzymywać na siłę, upierać się, że to jest właściwe i że tak musi być i bo ja tak chcę, pozwolić, żeby to się zawaliło, posypało, wypuścić to z rąk, zrównać z ziemią i pozwolić, żeby wybudowało się dla nas, żeby życie nam wybudowało pałac, taki jaki chcemy, taki, na jaki zasługujemy. O, i zobaczcie, jaki ładny obraz tutaj. Homeward, nie wiem, co to jest za słowo, ale jest podpisany zabierz siebie na randkę. Zobaczcie też, jaki, też na nie tyle może podpis, to zobaczcie, jaki jest obraz, nie? Tutaj po tej wojnie taki obraz jakiejś wojny i rozpaczy w tych zgliszczach tutaj stoi. To tak jakby to było to, w czym jeszcze trochę jesteście w tym miesiącu, jedną nogą, gdzie tutaj jeszcze patrzycie, płaczecie i widzicie po prostu, jak się wszystko sypie, a zobaczcie, do czego idziecie, co się pojawi. Zobaczcie, jaka tu jest energia, z taką radością, otwartością, zupełnie nowy taki świat stoi otworem tutaj, taka ładna zieleń, kwiatki, ona sobie tak z takim spokojem, z takim zaufaniem, z takim ciepłem patrzy no, na tego ptaszka, co tutaj przyleciał, tak patrzyłam, czy to jakiś koliber, czy coś, nie, chyba, ale ładny ptaszek, taki złoty, jak złota rybka trochę. <laughs> Tak. Więc no, tak czuję, że ten miesiąc to taki trochę przejściowy, że dużo się może posypać, dużo może Was to kosztować wysiłku pod kątem takiego odpuszczania bardziej, co wcale nie jest łatwe, wręcz znaczy teoretycznie łatwe, bo wystarczy puścić, no ale kosztuje nas to no, takie przywiązanie emocjonalne i nasze podejście do świata, więc to musimy odpuścić po to, żeby zrobiła się przestrzeń właśnie na coś zupełnie nowego, przyjemnego, takiego dobrego dla nas, takiego jak zawsze chcieliśmy, tak? Trzeba to wpuścić po prostu. Więc dobrze, tyle na dzisiaj. Tutaj jeszcze, wiecie co? Jeszcze jedna <laughs> rzecz tutaj, bo powiedziałam złota rybka, złoty ptaszek, a tutaj zauważyłam, że jest złota rybka na karcie w akwarium i tak pomyślałam, że to jest dobry moment, właśnie takie przełomowe momenty, oj, o sorki, że to są dobre momenty, żeby mieć jakieś życzenie, żeby się skupić na tym, czego chcę, co ja tutaj chcę stworzyć, na tym, co ja chcę wybudować, na tych zgliszczach, tak? Na tym, co tutaj zostanie zaraz zrównane z ziemią. Tak, zamiast płakać, no trochę popłakać sobie można i trzeba, jeżeli macie potrzebę, odnośnie tego, co zostawiamy za sobą, ale warto więcej jakby energii przeznaczyć na to, co chcemy, tak jak sobie to wyobrażamy, jak się chcemy czuć i więcej takiej może ekscytacji, może to nie zawsze, bo wiecie, też nie chodzi o to, żeby określać, teraz znowu się przywiązywać do nowych, takich nowych, utartych jakichś ścieżek, że to okej, to nie będzie po staremu, ale będzie po nowemu, ale też tak jak ja chcę, tylko w takim tak, znaleźć sobie taką ekscytację, że wow, nie wiem jak będzie, ale wiem, że będzie super. Nie wiem, co nowego mi tutaj wszechświat wybuduje w moim życiu, ale będzie super i już się nie mogę doczekać, bo wiem, że zasługuję na coś fajnego i wiem, że wszystko, czego chciałam, się pojawi, albo przynajmniej dużo z rzeczy z tych, które chciałam, się tutaj pojawią. I z taką, wiecie, z takim pozytywnym nastawieniem, tak? Nie takim fałszywym pozytywnym, ale z taką ekscytacją po prostu na to nowe, na to, co fajne, jeszcze nieznane. Okej, dobra. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia niedługo.